Dzień dobry. Witamy w WW Vlogu. W sumie już zapomnieliśmy, jak to się nagrywa.
I no właśnie, nie nagrywaliśmy już z dobre 2 tygodnie. No dzisiaj jest 15 lipca, a my od 1 lipca pracujemy w naszej wakacyjnej pracy. I od tamtej pory nie nagraliśmy vloga. Mieliśmy co prawda...
Tak? Nie nagraliśmy nic po drodze?
Nie.
O.
Mieliśmy co prawda jedno wolne, kiedy mogliśmy coś nagrać, ale Kapi spędził cały dzień w mieszkaniu i tak naprawdę nawet się nie widzieliśmy, więc nic nie nagraliśmy.
Dokładnie, no tak to wygląda. Dlatego właśnie mamy problemy aktualnie z nagrywaniem i nie wiemy, jak to się robi, bo już zapomnieliśmy, ale mamy nadzieję, że ten vlog nas wdroży. W każdym razie jedziemy dzisiaj do stolarza, albo taki jest plan, znaleźć jakiegoś stolarza, bo musimy zapytać się, albo zlecić nawet, zrobienie paru rzeczy, chociażby blatu, czy jednej obudowy rur, ale nie wiemy, czy terminy nam to pozwolą, czy będą jakieś inne problemy.
Tak. Ogólnie mieszkanie już jest na bardzo dobrym etapie. Jednocześnie tak naprawdę wszystko, co najgorsze, jest już za nami. I zostały takie pierdoły, ale te pierdoły przez to, że oboje pracujemy, no trochę się przeciągają, bo kiedy Kapi ma na 14, to idzie rano do mieszkania, robi co może i leci do pracy. A ja zazwyczaj mam na 12, 13, a tak coś jak nie mogę tam wejść, bo co chwilę jest coś odmalowywane, więc <laughs> trochę nam się to przeciąga przez to, ale jest już coraz lepiej i coraz może bliżej do tego, żebyśmy się tam wprowadzili.
No, to prawda. To prawda. Tak, jest chyba tak, można powiedzieć, że takie 70% zrobione.
A nie ukrywamy, że takie mieszkanie z rodzicami jest troszeczkę męczące. Na pewno nie tylko dla nas, ale też i dla nich, bo po 3 latach, Kapi to nawet 4 latach mieszkania samodzielnie, bez rodziców, no to jak się wraca, to już jest tak...
No już to nie jest to samo.
Wszyscy chcą mieć tą swoją swobodę, a nikt jej nie ma.
Tak, szczególnie, że jeżeli wraca się do swojego domu, to po prostu jest się tam gościem już.
I no, już to nie jest tak u siebie, nie?
<laughs> Nie, ja już czuję się tam jak gość i tak w 100% jak gość.
<laughs> No. My się nawet czuliśmy bardziej już u siebie w Poznaniu, w wynajmowanym mieszkaniu, niż u siebie w domu.
Tak, no. No, dokładnie.
<laughs> Więc no, coś w tym jest. I na pewno część osób zrozumie, o co nam chodzi.
Dobra, i co powiesz na temat tych blatów, które tam widzieliśmy?
Nie ma tragedii.
No nie ma.
Nie, ale próbowałam znaleźć taki najbardziej pasujący do tego, który widzieliśmy w Ikei, tak.
Taki karmelowy, nie?
Nie wzięliśmy z Ikei, bo po prostu nie, po pierwsze ciężko byłoby nam go przewieźć, po drugie i tak musielibyśmy tutaj kogoś prosić, żeby nam go wyciął, dopasował i tak dalej.
Ta, wmontował. A zresztą te Ikeowe były bardzo drogie, przez to, że nie dostosowywali takich jakby metrów, jakie my potrzebujemy, tylko po prostu powiedzieli, dobra, to wam damy tutaj 2 metry blatu, tutaj metr blatu, kombinujcie.
To swoją drogą. Tak, i po prostu ostatecznie połowę byśmy wyrzucili.
Tak, połowę byśmy wywalili, nie?
A tutaj już na wymiar, nie?
Dlatego...
Więc no.
No właśnie, no tutaj znacznie bardziej to się opłaca, jeżeli o to chodzi, no ale faktycznie nie ma takiego, jaki Okcia sobie zamarzyła.
Może jest, ale albo nie tu, albo nie ma na stanie.
Dobra, zahaczymy jeszcze dwa sklepy, jeden z akcesoriami. To właśnie jakieś uchwyty, bo też nie wzięliśmy uchwytów, bo Okcia powiedziała, że znalazła tańsze, ale czy to prawda, to nie wiem. To raz, a dwa, jeszcze jednego stolarza, bo wiem, że jeszcze jeden jest w Świnoujściu i zobaczymy, co on nam powie. Oki, minęło parę godzin, udało nam się parę rzeczy załatwić, parę nie udało nam się załatwić, między innymi szukałem jakiegoś narzędzia, ale nie mogłem go znaleźć. Po co mnie pchasz pod auto, skoro... No tak, to jest właśnie różnica 20 cm wzrostu. Ja widziałem, że jedzie auto, Okcia nie widziała. <laughs> Tak, nie udało nam się jakby wszystkiego załatwić, bo na przykład nie mamy narzędzia.
<laughs> Nic nie mamy.
Nie mamy narzędzia odpowiedniego, musimy jeszcze raz jechać do stolarza, żeby dokładnie umówić się na termin, bo go nie było. Właśnie, bo uznaliśmy, że umawiamy się już teraz, żeby przyjechał odmierzyć szafę, bo i tak czy siak zanim ta szafa będzie...
Tak. I idziemy zjeść teraz coś. Z racji takiej, że jutro jest nasza miesięcznica, postanowiliśmy iść na fancy obiad.
Tak, postanowiliśmy zjeść coś, bo ja dzisiaj nie zjadłem nic, Okcia też nie zjadła nic i po prostu wyżera nas od środka.
<laughs>
Ja już czuję, że zaczynam przestawać czuć głód, więc naprawdę jesteśmy głodni.
No. Ja też, ale zaparkowaliśmy na promenadzie, a musieliśmy kupić bilet i kupiliśmy tylko na pół godziny, bo tylko tak się dało, więc zaraz musimy zobaczyć jeszcze raz. Nie wiemy, o co tutaj chodzi.
Tak, kompletnie nie rozumiem po prostu, jak działają tutaj biletomaty. No, dawaj teraz zielone. Dobra, doszliśmy w końcu do tego, jak to działa.
Ale zaczęłam tak klikać, że aż było na jutro do 8 rano.
No, nie, to tyle nie będziemy płacić. Nie, czekaj. No dobra, jakoś idzie. Kliknij raz to.
Gdzie kasa?
Dobra, do 16 chyba najdalej. Jeszcze raz kliknij. Dobra. No, dobra, zapłacę, dobra. No i po co tak klikasz? Teraz musisz odklikać. Daj na 5 zł równo.
Nie muszę. No nie, daj, po 30 dawaj.
Bo 30 groszy, szkoda mi 30 groszy. <laughs> To proszę, jak już masz bilet, to możesz iść wrzucić, no.
Nie, ty idziesz.
Idź wrzuć tam do auta.
Gramy w kamień i ten, marynarzyka kto idzie?
Tam do auta. Dobra, dobra. Ale do 3.
Nie, nie ma czasu.
Dobra.
Marynarzyk, <laughs> marynarzyk, marynarzyk. Nie!
<laughs> Pa! Okej, mamy karty, Okcia już sobie coś wybiera. Mało tego, jak przystało na... Ostatnio była fajna drama na Instagramowa i z racji tej dramy postanowiliśmy też sobie wziąć Aperol Spritz za tutaj.
Jeszcze nie widziałeś, ile on kosztuje.
Nie, nie widziałem.
<laughs> Zaraz będziesz żałować.
Pewnie tak. A ile kosztuje?
21 zł.
No trudno. <laughs> Dobra, wybieramy jedzenie, uciekamy.
Bo my tak siedzimy i przede mną jest taka tablica i mówię, o, spróbowałabym tego aperola, ale nie wiem, czy mi będzie smakować, więc w sumie nie biorę. I podchodzi nagle pani kelnerka i się pyta, czy coś już możemy przyjąć. Mówię, nie, na razie nie, a kapi, weźmiemy jednego aperola. <laughs>
<laughs> <laughs> No i zobaczymy, czy warto, żeby właśnie ten Aperol Spritz lał się z kranu i będziemy go pili tyle, ile damy radę.
Nie sądzę. To znaczy, ja ogólnie nie przepadam za żadnym alkoholem, a Kapi jest samochodem, więc...
Ja jestem człowiek. A dobra, to śmieszny, nieśmieszny żart. Dobra, wybieramy i później się widzimy znowu. Dobra, dawaj instagramerko. <laughs> Czy warto? Czy warto poświęcać swoją karierę instagramera, influencera dla Aperol Spritza? Nie? A weź rozmieszaj może. A może nie jest rozmieszaj?
Nie no, najpierw musi być do zdjęcia na Insta, nie?
Aha, dobra. Dobra, to szykuj się. W końcu <laughs> mamy. Co tam ciekawego? Masz Okcia ma jakiegoś cyca z twarogiem.
Tak.
Wydaje mi się, że to taki wewnętrzny poznaniak z siebie wyszedł, bo wziąłeś sobie twarożek z ziemniakami, żeby było jak gzik. Tam pyry z gzikiem.
Ale twój mi tak pachnie, że...
A ja wziąłem ze schabuszczaka potężnego. Co, chcesz się zamienić? W połowie drogi się zamienimy, co ty na to? Dobra. Dobra, to jemy, bo ja już po prostu nie wytrzymuję. A tyle tego Aperol Spritza wypiła Okcia. <laughs> Mówi, że jej nie smakował, nie lubi alkoholu i tak dalej. Więc gdzie my teraz w ogóle idziemy?
Do domu chyba.
No, do domu, bo ja mam co robić. Ty też w sumie byś się przydała. Będziesz głównym kamerzystą, co ty na to?
Mogę, ale chciałam posprzątać w pokoju u siebie.
Nie wierzę.
Nie widzieliście miny Kacpra?
<laughs> A tak w ogóle to chciałbym powiedzieć, że ostatnio nawet nie musimy prosić szefowej, żeby dawała nam wspólne wolne, bo po prostu dostajemy te wspólne wolne, tylko że problem w tym jest taki, że dzisiaj jest jakieś, nie wiem, 12 stopni.
No, <laughs> ostatnie dni były okej. Ogólnie te 2 tygodnie wakacji, które już, znaczy wakacje lipca, które trwają, były średnie, ale ostatnie parę dni było tak po 23 stopnie.
Tak, było zimno. Tak, ogólnie słońce, fajnie, fajna pogoda, żeby można było sobie wyjść. Dzisiaj dostaliśmy wolne i widzicie, co się nad moją głową dzieje.
I jest tak zimno.
I nie dość tego, że jest zimno, to jeszcze strasznie mocno wieje. I ogólnie jest tak dość nieprzyjemnie, ale to nie przeszkadza.
I strasznie dużo ludzi dzisiaj na mieście i w ogóle wszędzie.
Tak, ale to właśnie nie przeszkadza ludziom, żeby wychodzić ze swoich tam hoteli czy coś, więc naprawdę jest masa ludzi.
Ale jak tak siedzieliśmy i sobie myśleliśmy, ty pomyśl sobie, że my teraz jesteśmy na takich wakacjach, że kupiliśmy sobie wyjazd do Świnoujścia i jest taka pogoda.
No. A czemu tędy idziemy?
Totalnie nieopłacalne. No, przejdziemy tędy, bo tam za dużo ludzi.
Aha, no dobrze.
Moje social anxiety, wiesz, zepchnęło mnie na boczny tor.
Dobrze. Dobra. Dobra, jedziemy teraz tak do ciebie, bo ty se posprzątasz? Tak, bo ja mam chwilę czasu, jak majster przyjdzie uciąć rurę.
Juhu.
A właśnie, jeszcze a propos tego, bo były pytania, czy jest u nas jakaś ekipa remontowa. No to sprawa wygląda tak, że tak naprawdę nasza ekipa remontowa składa się ze mnie aktualnie i z mojego taty czasem, bo no nie mamy żadnej ekipy, jedyny fachowiec jaki był, właściwie było dwóch czy tam trzech fachowców, ale jeden był od kafelek, bo ja nie potrafię, ani tata nie potrafił kłaść kafelek tak w sposób, żeby to wyszło ładnie. Mogliśmy spróbować, ale to by było zbyt kosztowne, nasz trening byłby zbyt kosztowny. Był też gość, który ma wymienić grzejniki, już ściągnął i tak dalej. I był też gość, który robił elektrykę i hydraulikę. A resztę robimy sami, czyli wszystkie ściany, sufity, bla bla bla, bla bla bla, bla bla. Oświetlenie też robimy sami. Więc tak, jesteśmy po prostu taką ekipą remontową. Kapi i jego tata. <laughs>
Patrzcie, kogo my spotkaliśmy. Co tam u ciebie, Gosia? <laughs> Buziaczka wysłała. <laughs> Romantyczka. Kapi poszedł do mieszkania spotkać się z gościem, który ma właśnie nam się bawić z tą jakąś rurą, a ja z mamą mam wyżerkę dzisiaj cały dzień pod znakiem objadania się. Mamy ciacha, borówki, arbuza i kawkę. Niech Kapi żałuje, nie? Mhm. No i jest, zostawiłyśmy co nieco dla ciebie.
Co, ale z czym?
Naszej wyżerki.
Dawaj.
Tak?
Dawaj, nie wiem co, ale chętnie.
<laughs>
Co, kepsa macie?
Nie, mamy tylko ciastka, owoce i mogę bób ugotować.
A nie macie? A nie macie nic takiego, co normalnie się je?
No bób.
Co jest z tobą nie tak?
Co jest ze mną?
Tak, to z tobą nie tak co jest.
Z tobą nie tak, bo ja chcę coś zjeść.